Obwodowa niewydolność naczyń żylnych, zwana też potocznie żylakami, to choroba naczyń żylnych. Zaczyna się to od ciężkości nóg, od uczucia zmęczenia, drętwienia tych nóg. W następnym etapie pojawiają się pajączki, a w następnym już w takim zaawansowanym mocno etapie pojawiają się pogrubiałe żyły, przyjmują one kształt takich sieci. Choroba nieleczona może prowadzić niestety do bardzo rozległych owrzodzeń, które bardzo trudno się leczy. W początkowych etapach, w momencie, gdy występuje uczucie ciężkości nóg, zmęczenia, mrowienia, wystarczy włączyć doustne leki dostępne na receptę i całkowicie wyłącza to nam wszelkie objawy i, i dolegliwości. Niestety z powodu tego, że jest to choroba, która postępuje, u części pacjentów wymagane będzie leczenie operacyjne. Jest to leczenie definitywne, to znaczy takie, które w sposób ostateczny rozwiązuje problem tej dolegliwości. Im żylaki są operowane wcześniej, im są zaobserwowane, rozpoznane wcześniej, tym zabieg jest mniej inwazyjny. Głównymi typami zabiegów, które wykonujemy w naszym szpitalu, jest miniflebektomia oraz stripping żył niewydolnych, zmienionych żylakowato. Są to zabiegi mało inwazyjne, trwa około czterdziestu pięciu minut i następnego dnia z reguły pacjenci są wypisywani do domu. Następnie przez okres trzech miesięcy noszą podkolanówki uciskowe lub pończochy uciskowe, w zależności od tego, jak rozległy był zabieg, czyli jak rozległe były te żylaki. W jaki sposób zapobiegać żylakom? Przede wszystkim umiarkowany wysiłek fizyczny jest to absolutne minimum. Staramy się unikać przewlekłego przebywania w pozycji siedzącej oraz przewlekłego przebywania w pozycji stojącej. W takich sytuacjach co godzinę, co dwie lub trzy dobrze jest sobie zrobić krótką przerwę, zrobić parę kroków, bo w znacznym stopniu redukuje to ryzyko powstawania żylaków i co za tym idzie ryzyka powstania owrzodzeń, jeżeli te żylaki nie będą leczone.